Cześć, witajcie, witajcie pod moimi masztami. E, za mną wertykal na sto sześćdziesiąt metrów i tam jeszcze różne inne mniejsze anteny. Zauważyłem na YouTubie, że w zasadzie nie każdy odcinek wideobloga musi być o jakichś hardkorowych akcjach. E, no i ten właśnie taki będzie. E, nazbierało się dużo różnych rzeczy przez ten czas, kiedy, kiedy nic nie wrzucałem i chciałbym wam dzisiaj pokazać różne innowacje, problemy, z którymi się zmierzyłem i fajne rzeczy, które, które mnie spotkały w naszym radiowym światku. No to zapraszam do oglądania. Pierwszą rzeczą, którą chciałem wam pokazać, są te panele akustyczne. Panele w pokoju, gdzie mam swój Radio Shack, gdzie bawię się trochę muzyką i w którym to pokoju nagrywam wiele odcinków tego wideobloga. Na tej ścianie są trzy, jest ich wszystkich dziesięć i naprawdę nie spodziewałem się, że one zrobią aż tak dużą różnicę. Często korespondenci, ponieważ korzystam z mikrofonu pojemnościowego, prosili mnie o to, abym no, najzwyczajniej w świecie wyłączył pogłos, bo nie wypada, aby krótkofalowiec używał echa. Oczywiście nie był to pogłos elektroniczny, tylko pogłos pochodzący z pustego pomieszczenia. Nie spodziewałem się aż tak dużej różnicy. Myślałem, że to będzie kosmetyka, że to będzie ładnie wyglądać. Miałem doświadczenia wcześniej z kabiną wokalową. Te panele zrobiły naprawdę bardzo dobrą robotę. Mamy tutaj dwa rodzaje paneli. Pierwsze to te brązowo-szare, to jest połączenie sklejki i gąbki, a drugie to te płócienne, to przypomina troszkę maskownicę do kolumny, tyle że pełną w środku. Sporo zachodu było z ich instalacją, ponieważ jak widzicie, to jest pokój na poddaszu, gdzie są same skosy. W normalnych pomieszczeniach po prostu przykleja się je do powierzchni ściany dwoma rodzajami klejów, szybko schnącym i takim mocniejszym silikonowym. Tutaj ja ułatwiłem sobie sprawę, co widać, po prostu są tam śruby. Są tam śruby, najpierw to zostało przykręcone, a potem dopiero klejem silikonowym. Tutaj dla przykładu bliźniacze pomieszczenie, w którym nie ma wytłumienia. Zobaczcie, to jest akustyczny dramat. I teraz podobna odległość do telefonu, ale już w pomieszczeniu z wytłumieniem. Teraz brzmi to tak. Sam jestem ciekawy, jak to wyjdzie na nagraniu. A teraz jesteśmy u podnóża anteny na pasmo sto sześćdziesiąt metrów. To jest taki nietypowy wertykal, ponieważ on nie jest odizolowany od ziemi. Jest to taki potrójny gamma match, czyli transformator o wysokości dwudziestu czterech metrów.
którego częstotliwość pracy określa się przy pomocy pojemności. I taką innowacją, którą się chciałem właśnie pochwalić Wam, jest ten kondensator zmienny o, nie wiem, czy tak można powiedzieć, wydajności prądowej pięć kilowoltów, czyli wytrzymuje dość duże moce, i pojemności sto siedemnaście pikofaradów. On jest tutaj połączony z takim stałym kondensatorem sto piko, czyli raz, razem to daje nam maksymalnie dwieście siedemnaście pikofaradów. I teraz zmieniając położenie tych blaszek, możemy regulować punkt, w którym ten transformator, czyli ta moja antena, ma rezonans. Wcześniej znajdował się tutaj stały kondensator. Zimą to było ok, grunt był wilgotny, wody gruntowe były wysoko i on pracował tak mniej więcej na częstotliwości jeden osiem czterdzieści megaherca do jeden dziewięć dwadzieścia. Natomiast przyszła susza, poziom wód gruntowych radykalnie się obniżył i, i okazało się, że nagle mam antenę poza bandplanem. Ten kondensator rozwiązał problem, teraz mogę już regulować. W międzyczasie montowania i nagrywania tego odcinka robię sobie łączności F T osiem. Przed chwilą wpadła Palestyna, teraz wołam Świętą Helenę. Niedawno miałem zaszczyt bycia operatorem radiostacji naszej drużyny narodowej, czyli S N zero H Q. Stacja zlokalizowana niedaleko Chęcin, bardzo blisko mnie. Wylewaliśmy tam krew, pot i łzy przez dwadzieścia cztery godziny i wcześniej przygotowując się do tych zawodów. Ja oczywiście obsługiwałem pasmo sto sześćdziesiąt metrów. Słynny Szafa z mocnego vloga nagrał na ten temat znakomity film, bardzo polecam, zamieszczam go do swojej playlisty. Natomiast nie załapałem się niestety w oko kamery, ale mam fantastyczne wspólne zdjęcie. To jest ekipa, która właśnie obsługiwała S N zero H Q w Chęcinach. Pasma dwadzieścia osiem, czterdzieści i sto sześćdziesiąt. Pozdrawiam wszystkich.